Mamy różnego rodzaju taśmy i gumy do ćwiczeń. Są grubsze, cieńsze, z rączkami i bez. Z każdym dacie radę zrobić te ćwiczenia. Pierwsze ćwiczenie. Stań stopami na szerokość bioder na gumie, złap rączkami i wydech. Ręce przyciągasz blisko, wąsko ciała, ściągasz łopatki, góra, wydech. To samo możesz zrobić stojąc, zaczepiając gumę gdzieś wyżej. W pionie tak samo ręce wąsko przy ciele, ściągasz łopatki, wydech i wdech, rozluźniasz. Wydech, mocno ściągasz, wdech, rozluźniasz. Teraz różne rodzaje pompek, od najłatwiejszej do najtrudniejszej. Pierwsza przy ścianie. Kolejny etap to gdy ręce są wyżej niż nogi. Pamiętaj o tym, żeby ciało było w jednej linii. Standardowa pompka. Pamiętaj, żeby ręce nie szły ani za szeroko, ani za blisko ciała. Trzymaj mocno brzuch, ściągaj łopatki. Żeby utrudnić sobie sprawę, możesz założyć gumę na plecy i przytrzymać dłońmi przy podłodze. Zasada ta sama. I najtrudniejsza wersja, gdzie stopy są wyżej niż dłonie. Nie musisz robić wszystkich wersji, wybierz najlepszą dla siebie. Ćwiczenie na barki. Stań stopami na gumie, taśmie i przenoś ręce bok, dół, góra, dół, góra, wydech, na dół, wdech. Znowu stań na taśmie. Zginaj ręce w łokciach, góra, wydech, na dół, wdech. Łopatki, brzuch spięte. Triceps. Trzymasz gumę z tyłu za głową i nad głowę prostujesz. Góra, wydech, wyprost, na dół, wdech, rozluźniamy. Tutaj też trzymamy stopę na gumie, żeby ją przytrzymać. I druga ręka to samo. Wydech, prostujemy, wdech, uginamy, łokieć przy głowie.